Cześć! Postanowiłam nagrać ten film, żeby pokazać Wam, jak wyglądają nasze dni od poniedziałku do piątku, bo w te dni mamy już wypracowany pewnego rodzaju schemat, te dni wyglądają bardzo podobnie, a w ostatnim czasie wręcz powiedziałabym, że wkradła nam się rutyna w życie. Może nie jest jakoś bardzo złe, bo z jednej strony lepsza jest taka monotonność według mnie, niż gdyby to życie miało się urozmaicić przez jakiegoś rodzaju choroby czy inne niezbyt fajne wypadki. Ale nie ukrywam, że ta rutyna jest trochę męcząca i pozbawiła mnie też trochę kreatywności i takiej energii do życia. A może to po prostu ta jesienna pogoda. Może po prostu oszczędzam energię na grudniowe, świąteczne atrakcje, bo zawsze w grudniu się dzieje dużo więcej i w naszym życiu, i na naszym kanale. No i właśnie, ten film też będzie poniekąd odpowiedzią, dlaczego w ostatnim czasie jest mało filmów, bo dostaję mnóstwo pytań o to, kiedy nowy vlog, kiedy w końcu coś nagracie, kiedy nowy film. A więc w ostatnim czasie filmów nie było, bo po prostu w moim <laughs> życiu wiało nudą. A więc nie bardzo miałam chęć, żeby to uwieczniać na nagraniach. Dobra, ale wracając do tej naszej codzienności. Za chwilę Wam pokażę, jak wyglądają nasze dni od poniedziałku do piątku. A więc wstajemy o godzinie 7:30. Ja wstaję pierwsza, później budzę Adama i dziewczynki.
Pobudka. Wstajemy, dziewczynki. Wstajemy, wstajemy. Tutaj Anielka zrobiła sobie hamak, w którym śpią jej maskotki.
Dziewczynki się ubierają, pomagam im się uczesać, a następnie idą do toalety, myją ząbki. Przy tej czynności nadzoruje tata, czasami też musi trochę im pomóc. Ja w tym czasie robię herbatę. Dziewczyny rano przed przedszkolem nie jedzą śniadania, ale zależy mi, żeby wypiły coś ciepłego, zwłaszcza w tym okresie takim jesienno-zimowym. A więc robię herbatę i podaję dziewczynom witaminki. Potem dziewczynki zakładają buty, kurtki i kremujemy rączki. To jest punkt obowiązkowy przed wyjściem do przedszkola.
Łysieńka, pokażesz swoje rączki? Łucja, jakie ty masz dłonie? Suche. A czy to jest wygodne?
Nie.
A dlaczego to nie jest wygodne? Co ty czujesz często?
Problemy z rączkami zaczęły się równo z początkiem pandemii, dlatego ja na początku myślałam, że przyczyną jest dezynfekcja. Nie tyle rączek dziewczyn, co przedmiotów, które były dezynfekowane i z którymi dziewczynki miały kontakt, bo ja raczej im rączek nie dezynfekowałam, bo właśnie wiem, że mają bardzo wrażliwą skórę.
Ale po jakimś czasie zauważyłam, że jednak te problemy nasilają się w takim okresie chłodniejszym, więc raczej winna temu jest po prostu pogoda. Zresztą różne problemy skórne nie są dla nas nowością, bo dziewczyny jak były małe też miały mnóstwo różnych problemów, szczególnie Anielka, która ma bardzo suchą skórę i dużą skłonność do atopii. Gdy była malutka, musieliśmy po prostu stosować leczenie dermatologiczne, bo miała takie straszne tutaj rany pod łokciami, pod kolankami, tu przy paszkach, na udach. Teraz już dziewczyny takich dużych problemów nie mają, ale od czasu do czasu, gdy zaczynają skarżyć się, że coś się zaczyna swędzić, to balsamuję je, bądź robię im natłuszczającą kąpiel z dodatkiem emulsji Oillan. Ja osobiście też mam bardzo suchą skórę, dlatego ja również używam tych kosmetyków. Ta seria Med Plus jest właśnie przeznaczona do skóry suchej, atopowej, alergicznej. Szczególnie lubię tą emulsję natłuszczającą do kąpieli, a jak nie mam czasu, żeby poleżeć w wannie, to używam tego żelu. Fajne są te produkty, bo są bezzapachowe, więc są bardzo uniwersalne i dla dzieci, i dla kobiet, i dla mężczyzn. No dobra, ale wracając do tych poranków. Także po nakremowaniu rączek dziewczyny wychodzą do przedszkola, odwozi je tata.
Miłej zabawy w przedszkolu.
Dobrego pracowania.
Dziękuję.
Ja zostaję w domu, robię śniadanie i później siadam do pracy. Pracuję kilka godzin, po czym robię sobie godzinę przerwę, żeby poćwiczyć. Kiedyś rano biegałam, od jakiegoś czasu już nie biegam, musiałam zrobić sobie przerwę z przyczyn zdrowotnych, ale mam nadzieję, że uda mi się w niedługim czasie wrócić do tej aktywności. Ale póki co ćwiczę sobie na macie, a później jeszcze wracam do pracy i o godzinie 15, 15:20, 15:30, to już jest strasznie późno, wychodzę po dziewczynki. Biorę ze sobą plecaczek z ubraniami na przebranie, o tym zaraz. Jedziemy po dziewczynki razem z Adamem do przedszkola. W przedszkolu dziewczyny zazwyczaj bardzo marudzą przy wyjściu, bo zawsze jest ten sam problem, że chciałyby zostać dłużej. A akurat od poniedziałku do czwartku się bardzo śpieszymy, bo dziewczynki od razu po przedszkolu mają zajęcia dodatkowe z akrobatyki bądź gimnastyki, w zależności od dnia.
Anielka, kurteczki zakładam.
No i właśnie po to są też nam te ubranka, bo dziewczyny muszą się przebrać na te zajęcia. Na te zajęcia zazwyczaj wpadamy w ostatniej chwili, bądź wręcz jesteśmy spóźnieni, ale gdy już odstawimy dziewczyny na salę ćwiczeń, wtedy nasze życie zwalnia na równe 45 minut. Wtedy możemy z Adamem wyskoczyć sobie coś zjeść, bądź na kawę.
I wracamy z powrotem po dziewczyny. Odbieramy je, wracamy do domu i tu też mniej więcej codziennie wygląda tak samo, że po przedszkolu dziewczyny pierwsze, za co się chwytają, to są kredki. Akurat tego dnia dziewczyny miały zadanie specjalne do wykonania.
Co my rysujemy, dziewczynki, dzisiaj?
Prezenci.
A dla kogo prezenty?
Dla Filipka i Kolorka.
Karolka.
Ja zrobię cynamoniki.
A dlaczego rysujemy dla nich prezenty?
Bo oni jedzią jaglanice.
A kim jest Karolek i Filipek? To są nasi
Sąsiedzi.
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 I przeprowadzają się za granicę, tak?
Tak.
Dlatego rysujemy dla nich pożegnalny prezent. Dziewczyny rysują
Usia, jaka piękna Matusi.
książeczkę z tym, co jest fajnego w Gdańsku. Żeby nie zapomnieli, tak?
Już. A ja mogę teraz?
Łusia narysowała morze.
Nie mogę już.
A Klarunia co narysowałaś dla chłopców?
Jesień.
A Klarunia narysowała jesień. Dziewczynkę wśród spadających liści, żeby chłopcy mieli na pamiątkę naszą złotą polską jesień. Tak?
Tak.
A Anielka, teraz twoja kolej, co będziesz rysowała?
Zimę.
Zimę i bałwanek.
A nie tak?
Bo tam, gdzie chłopcy jadą, zimy nie będzie.
A więc codziennie po przedszkolu dziewczyny mniej więcej 15, 20, czasami 30 minut, czasami dłużej sobie rysują.
Uwaga.
Później jemy kolację,
Smacznego.
Dziękujemy.
a po kolacji mamy jeszcze chwilę na zabawę. W tym czasie dziewczyny albo same sobie organizują zabawy, albo ja się bawię razem z nimi, układamy puzzle, gramy w gry. Czasami włączę im bajkę. Oczywiście są też momenty siostrzanych kłótni i czułości również są. A o godzinie 20 zaczynamy szykować się do spania. Czyli dziewczynki idą się kąpać, myjemy ząbki i kładziemy się razem do łóżek, właściwie siadamy razem na łóżku i czytamy książeczki. Czytanie trwa u nas zazwyczaj około 30-40 minut, tak żeby o godzinie 21:30, to już jest najpóźniej, dziewczyny położyły się spać. Oczywiście dla mnie to jeszcze nie jest koniec dnia, bo dopiero o tej godzinie mam czas, żeby zająć się domowymi obowiązkami, czyli odkurzam, coś tu sobie ogarnę w mieszkaniu, składam pranie, nierzadko też siadam jeszcze do pracy. I tak naprawdę ja spać idę dopiero o godzinie pierwszej, czasami później w nocy. Wiem, że to nie jest zbyt zdrowe, planuję to zmienić, to jest tak naprawdę zmiana priorytetowa, którą muszę w najbliższym czasie wykonać w swoim życiu, ale nie jest to łatwe. A więc tak wyglądają nasze dni od poniedziałku do czwartku. Piątki różnią się tylko tym, że dziewczyny nie mają zajęć dodatkowych po przedszkolu, a więc tego dnia możemy dziewczynom pozwolić zostać troszkę dłużej w przedszkolu, bo one zawsze chcą zostać jak najdłużej do zamknięcia, do godziny 17, więc czasami
się na to zgadzamy. W zależności ile mamy my pracy, w zależności jakie mamy plany na popołudnie, to zostaje albo dłużej, albo krócej. A poza tym wszystko wygląda identycznie. Oczywiście weekendy wyglądają u nas już zupełnie inaczej. Zazwyczaj nasze filmy nagrywamy w soboty, więc widzicie, że w te dni mamy więcej czasu na zabawę, na aktywność poza domem. W najbliższym czasie na pewno też się pojawi vlog nagrany w weekend. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was tą naszą codziennością i że zobaczymy się w najbliższym czasie w kolejnym filmie. Do zobaczenia.